Dzisiaj opowiem o koparkach Bitcoin. Mam jedną i co się opłaca. E, mianowicie najlepiej to się opłaca kopać solo. Koparki Antminera mają e, wbudowane w gniazdo S D na kartę i tam można umieścić algorytm, właściwie yy, skrypt, który yy, jest poolem i ten pool można sobie dowolnie konfigurować. E, między innymi trudność obliczeniową, czyli trudność wydobycia, ilość bitcoinów, wszystkie takie parametry można sobie konfigurować, jak się chce. Później się tylko wpisuje I P do karty miningowej, no i wszystko zaczyna kopać. No i przelewamy sobie tyle, ile ustawimy, ile chcemy sobie wydobyć bitcoinów, tyle nam wygeneruje tych bitcoinów i możemy te bitcoiny sobie przesyłać już na portfel do kantoru i sprzedawać. Czyli koparka zamienia się na generator bitcoinów o nielimitowanej edycji. Nie jest to, co obecnie teraz, że to jest taki, to co jest teraz oficjalne, dostępne, no to, to jest taki jakby eksperyment, można powiedzieć, gdzie li-, ludzie inwestują bardzo dużą ilość koparek i pieniędzy i energii, żeby wydobyć chociaż pół bitcoina. W praktyce koparka bitcoin y, dobrze skonfigurowana, zainstalowany ten skrypt na kartę y, S D może generować nam tyle bitcoinów, ile chcemy. Także jakby to powiedzieć, jest możliwość hakowania bitcoina, także bitcoina można hakować. A co za tym idzie, zamienia nam się koparka nie w koparkę, tylko w generator bitcoinów. No, to by było tyle.